Idę na siłownię, musiałem się zatrzymać i zobaczyć, co ja w tej torbie mam, bo normalnie jest ciężka. Między innymi jest woda, ale jakieś buty. Wyjąłem z samochodu, mówię, pójdę na piechotę, ale <laughs> za ciężkie to jest wszystko. Witam cię w nowym pięknym dniu. Zmusiłem się, żeby pójść z samego rana na siłownię, ale jeszcze <laughs> nie jestem rozgrzany. Próbuję się rozgrzać, a przede wszystkim śpiący jestem. Masakra z samego rana. Znaczy nie, dobra. 9:20. Dzisiejszy trening już był dużo lepszy. 40 minut, ale już lepiej niż to co ostatnio. Pierwszy po 3 miesiącach przerwy. Tragedia. Ja, dzisiaj piłka nożna. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że nie mam wody. I w ogóle jej nie piłem. I przyniosłem ją, ale nie mam. I teraz mi się przypomniało, że ja ją w jednym miejscu chyba zostawiłem. Nie ma to jak nieść 1,5 kilograma wody i wracać z nią z powrotem. Postanowiłem, że wypiję po prostu troszeczkę, chociaż z litr, i <laughs> żeby było lżej, czujesz? Przyszedłem z wodą i wracam z wodą. Lato zawsze mi się kojarzy z jagodnikami.
Dobry
Jagodniki i, jak się mówi w innych rejonach? U nas jagodniki, a w innych? Jak się mówi w innych rejonach? Bo ty znasz jagodnik, tak?
No.
Jagodzianka. Jagodzianka, no. To jest jagodnik, jagodzianka.
A my myśleli, że jakiś pan mleko.
Wydaje mi się, że język ze Śląska.
Serio?
I nie wydałabyś tyle.
No kurde, synu, ja cię tak kocham, że wydałam 120 zł.
Milo, pokaż ten swój kapelusik.
Nie.
Milo chciał nosić taki kapelusik. O, czyli...
Nie dla ciebie.
Co?
Nie dla ciebie.
O.
Właśnie, ty się nie znasz na modzie.
Ja się nie znam na modzie, a ty będziesz kreować nową modę. Chcę założyć, zobaczyć, sprawdzić?
Gdzie jest ładowarka?
Nie wiem, gdzie jest ładowarka. Nie mam pojęcia. Ja nie mam iPhone'a, jedyny. No, pokaż się.
No czekaj.
No, załóż. A nie patrz na metkę.
Tu nic nie ma.
No załóż, weź pokaż.
Zakładam, że to kosztowało 2 złote.
To 120 mama mówiła.
Mhm.
Z przeceny.
Dobra, nie obchodzi mnie, ile kosztowało.
Co to oznacza? Co te cyfry oznaczają? Chyba prawidłowo powinno być liczby oznaczają. Nie cyfry, tylko liczby. Bieżąca liczba subskrybentów. No tak, wszystko jest...
Dobry jestem.
Nie wiem.
Nie wiesz, co to jest?
Pewnie subskrypcje twoje i moje.
No. Domyślam się, że nie wie, bo rozmawiamy coś o subskrypcjach w domu?
Rzadko.
Bardzo, no nie? Rzadko.
No.
A wiesz, ile w ogóle masz subskrypcji?
281 tysięcy.
Ile?
281 tysięcy.
No i dobrze, i powiedz mi, zależy ci na tym, żeby ojca wyprzedzić?
Nie.
A będzie się czuł źle z tym, że mnie wyprzedzisz?
Nie.
A dobrze?
Nie. Nie będę się w ogóle czuł, po prostu będę szczęśliwy, że mam tyle subskrypcji, a nie będę myślał o tobie wtedy.
Aha, szkoda. Bo chciałem podjąć rywalizację. Czy wiesz, która liczba subskrybentów jest twoja?
Ta po lewej.
Czyli, że jeszcze mnie nie wyprzedziłeś.
Hmm?
I to jest prawda. I jeszcze mnie nie wyprzedziłeś. I ja mam do widzów takie zadanie. Może ja... Czy podjąłbyś się wyzwania takiego, że do końca wakacji rywalizujemy, kto będzie miał więcej subskrypcji?
Nie.
Tak też myślałem, że nie będzie chciał. Dlaczego nie chcesz?
No bo my nie rywalizujemy? No jak chcesz, no to możemy się ścigać. Ale to jest bez sensu.
Nic. Myślałem, że to będzie jakieś emocje, coś będzie się działo, że ciebie zmobilizuję do tego, żebyś nagrywał więcej filmów.
Nie będę ścigał z własnym tatą o subskrypcję.
No dobra, to nie.
Możesz mi zrobić jakiś cel przynajmniej, ale nie...
O, zrobimy cel. Niech widzowie podpowiedzą, jaki jest cel. Nie, znaczy spodziewałem się, że tak będzie. Znaczy, gdybyśmy się ścigali, nie byłoby nic w tym złego. Tak mi się wydaje. Ale po prostu, no my nie rozmawiamy. Nie żyjemy tak, że subskrypcjami i tak dalej. I no i tyle. Czasami sobie przypominamy, a no tutaj mamy tyle i tyle subskrypcji, ale liczyłem na to, że też mnie zmobilizuje. Znaczy, to mogłaby być fajna mobilizacja, ale nic na siłę. Czyli odpuszczamy temat.
No.
Milo ma właśnie kapelusik. Idealnie zrobimy fotkę. No pięknie.
Dzięki.
<laughs> Ej, słuchaj, ja mam nadzieję, że nikt nie będzie brał z siebie przykładu. <laughs>
Czemu?
Nie wiem, no, to mi akurat może taki kapelusik okej. <laughs> Ale wiesz co?
Tak już.
No nie wiem, no.
Dobra, rób to zdjęcie.
Dobra, chodź.
Nie znasz na modzie, to co ty
Kto się nie... No ja wiem, ale...
masz? Tak się teraz chodzi.
Aha.
Tak się nigdy nie chodziło.
Starsi tak chodzą, ale młodzi nie.
Nie, młodzi też, ja widzę.
Ale młodzi...
Ale wiesz co, na skejcie to widzę tak.
Ale oni chodzą w rybackich. A w takich nie chodzą.
Aha.
A więc ja...
Ja chciałam taki właśnie.
Jak mafiozo.
Nie! Ja nikogo. O, jak inni nie chodzą, to ja też nie chodzę.
Lata 60. mafiozo.
Dobra, dawaj.
Jeszcze tylko zrobię zdjęcie. Słuchaj, tutaj jest stara szafa. I rozebraliśmy ją, bo już jest teraz nowa. I wiesz co? I ja w ogóle chciałem ją wydać za darmo. I Kasia też mówiła, żeby w ogóle ktoś ją wziął. Bo uważa...
Natomiast postanowiłem, że wrzucę na OLX-a. I słuchaj, od razu tam, no nie wiem, po pół godzinie telefon, zarezerwuję, wpłacam zaliczkę i proszę zostawić kilka dni i przyjadę samochodem. Także szybko została sprzedana za 200 zł, a chciałem oddać jakby nawet za darmo, no nie? A Kasia mówi, jak usłyszała, że 200 zł, nie, no przecież kto tam weźmie ją za 200 zł? No ale są osoby, dla których kupno nowej szafy i wydanie, nie wiem, 1500 złotych czy jakiejś innej kwoty jest zbyt dużą kwotą. Albo ktoś nie potrzebuje do domu, tylko gdzieś do jakiegoś, nie wiem, pokoju, który jest rzadko używany. Szafa <laughs> jest rozebrana i czeka. Dwie stówy drogą nie chodzi. Tylko zastanawiam się <laughs> jeszcze jedną rzeczą, czy ja będę musiał znosić. Mam nadzieję, że nie. Bo właśnie to znoszenie to jest najgorsze. I wnoszenie. Przyszedłem popakować do sklepu Kendamy, nie wszyscy wiedzą, bo są <laughs> a właśnie, bo są nowe osoby. To jest taka zabawka do trików. W ogóle muszę z Miłoszem nagrać film w końcu. Film z różnymi trikami, ale wiesz co, nie będę pokazywać opakowania. Dostałem opakowanie od firmy, od której wcześniej dostawałem też produkty, ale wcześniej sami pakowali. Czyli jakby wszystko działo się na terenie firmy i właściciel miał wpływ na to, jak to wygląda. Natomiast produkcja teraz opakowania została zlecona firmie zewnętrznej. To jest mniej więcej tak, jak ja bym swój magazyn, o to będzie dobry przykład, to jest tak zwany outsourcing, czyli są firmy, które nie trzymają u siebie produktu. Wyobraźmy sobie, że ja mam kendamy. Akurat to jest produkt, gdzie nie potrzeba dużo magazynowania, ale tu nie tylko o magazynowanie chodzi, bo mógłbym na przykład te swoje produkty przenieść do firmy, która za mnie będzie wysyłać, będzie przyjmować zlecenie, będzie pakować i będzie wysyłać, bo ona ma podpisaną na przykład umowę z firmą kurierską na, wiesz, nie na przykład na 1000 paczek, tylko na 100 tysięcy paczek, no nie? Bo wysyła dla wielu różnych firm i ta cena jest niższa. Tylko że widzisz, właśnie to jest to, że tak mi się wydaje, że traci się, tutaj sobie zerkam na zegarek, bo mi się ładuje, jestem mega z niego zadowolony, że po prostu traci się na kontroli. Dla mnie zawsze jakby tak, ta jakość była dla mnie ważna. Dlatego zawsze jak miałem pracowników, grafików, to na miejscu, bo teoretycznie, oczywiście teoretycznie można zdalnie pracować, ale Ale po prostu nie zawsze masz taką tą kontrolę, no nie? No i tyle. Aczkolwiek praca zdalna uważam, że jest bardzo, bardzo dobra. No i dostałem tą paczkę i nie jestem zadowolony, jak to jest zapakowane, bo jest fatalnie po prostu zapakowane. Fatalnie. Wiesz co, wkurzony jestem, bo tutaj były banery wyborcze różnych kandydatów. Znaczy ja wiem, których. I słuchaj, i nawet ktoś jak zdejmował banery, to chociaż mógł posprzątać po sobie. No zobacz, wszędzie jest syf zostawiony. No już tyle to można by było chyba posprzątać po sobie. No nawet tutaj nie chciało się obciąć. No po najmniejszej linii oporu. Już, już, co się tak rwiesz? Cześć.
Ja wiem, że ty nagrywasz, że już jest łóżko złożone.
<laughs> A skąd ty wiesz?
A, znam się na miliard procent. Cześć mama, cześć łóżko. A poza tym poznaję po ledach. Dyn, dyn, dyn. Poczekajcie, najpierw ręce.
A, prawidłowo.
Siema Milo.
Dotknąłeś klamki tak.
Siema, Marcel.
Dyn, dyn.
Mogę zrobić trochę jaśniej.
Że jaśniej, że było.
Jakie wysokie. Ale trochę twarde.